Ktoś pisał, że podobno jest przemega fantastyczny szampański na nowy rok. Nie wiem, wydaje mi się, że już to kiedyś było. Warto chyba stestować. Jak już tak jest. Nie było, czym się wydaje, nie było Red Bulla tego świątecznego, kurnia. Właśnie mam wrażenie, że nie było. Słuchajcie, kolejny rok, jestem coraz starszy i coraz częściej się tak zdarza, że jak chcę coś, że tak powiem, z bliska zobaczyć, tak już nie przeczytam. Kurnia, ręce mi się muszą robić. Człowiekowi na starość powinny się robić ręce coraz dłuższe, niestety, a się nie robią, czyli mam opcję tak, albo wyciągam i stąd czytam, albo muszę robić tak, że podnoszę okulary, co jest w ogóle bez sensu. Jak to wygląda? Energia 42 kilokalorii w 100 ml. Ja pierniczę, taka puszka 200 kalorii. No grubo, grubo. Szampań o smaku szampana. Zobaczymy. Myślę, że powinien być trochę chłodniejszy. Czemu w tych kurnia Lidlach lodówek nie powstawiają takich, chociaż na takie drobiazgi? No nawet fajny smak, przysięgam. Trochę inny. Szampański faktycznie. I to takiego mocno słodkiego, dobrego szampana, jaki żeśmy pili na Sylwestrze. Jak on się nazywał? Zapomniałem. Nie jestem ekspertem alkoholowym, jeśli chodzi o tą dziedzinę. Nawet spoko. Coś nowego. Może nie na stałe, ale właśnie tak od jakiegoś wielkiego dzwonu jest okej. I wydaje mi się, że zabrakło nam tego takiego dobrego Red Bulla, który był co roku. Jakiegoś takiego śliwkowego, tego cynamonowego nie było. Jestem przygnębiony z tego powodu, ale może przez to zaoszczędziłem sobie wypicia z grzewki tego syfu. Zobaczmy, jak wygląda burger z szafą. Aktualnie wylicytowane 6100 zł. Nieprawdopodobnie wysoka kwota. Do końca jeszcze 6 dni zostało. I ile osób to licytuje? Porypali to. Patrzcie, trochę osób licytuje. Proszę nie spać, wszystkie osoby, które licytują. Trzeba walkę prowadzić konkretną. Ale teraz poukrywali te niki, kto licytuje. No mimo wszystko, bardzo mnie to cieszy, że coś się dzieje. No i liczę, że jeszcze może coś podbijemy, no. A jeśli chodzi o lokal, gdzie miałoby się to odbyć, to się nikt nie odezwał. Zupełnie nie ma zainteresowania tą kwestią. A i oczywiście w opisie filmu link do burgera z szafą. Zachęcam, zapraszam. O matko, to damy radę. Dzisiaj Azja, Azja. Dzień dobry. Zobaczę, jak rybki przeżyły Sylwestra i strzały z fajerwerków. Ale widzę, że w miarę dobrze. Ale zajebiście lubię tego seczuańskiego kurczaka na ostro. Matko kochana.
Zaraz zwariuję, ale gorące jest jak wyciągnięte prosto z piekła. Dodatkowo pojawił się <clears throat> nowy profil instagramowy. Muszę go dodać też do opisu filmu, bo jeszcze go nie ma. Albo jest chyba już od dawna. Daily FFD, czyli dzienny fast food diet. I tutaj codziennie się coś pojawia, z tego co ja akurat eksperymentuję w mojej fast foodowej diecie. I dodałem jeszcze od ostatnich kilku odcinków coś takiego jak nota za każde w skali do 10. Tak więc też możecie się tym sugerować ewentualnie, jak gdzieś tam jesteście, bo podaję lokalizację takich lokali. Proponuję przejść się teraz po mieście, zobaczyć, czy się pojawiły nowe lokale, w których będziesz mógł uzyskać status tych klientów nie obsługujemy. Bo mocno pracujesz na ten tytuł.
Dziękuję, Marcin, dziękuję, ty mnie wspierasz jak zwykle w każdym moim działaniu.
Tak, tak, tak.
Kurwa.
No.
W domu od razu zimno.
Myślę, że tutaj żeśmy jeszcze chyba nigdy nie byli, nie? W kuchni ukraińskiej.
Pielmieni.
Piermieni są? Bułka z mięsem, belesz, czeburek. O, czeburek jest! A Swietłana mi mówiła, żeby na czeburek iść. Czeburek z mięsem i z serem.
Co to jest czeburek?
Podobno taki gigantyczny pieróg. Przyjdziemy sobie tu zjemy kiedyś.
Czeburek. Z serem.
Z mięsiomi i grzybami.
Z mięsem.
To chyba ten. Po prostu oryginalni Ukraińcy to prowadzą. Jeszcze wolnych lokalów. W Porzeczce żeśmy też dawno nie byli. Tu jest Solna 12, tu mnie wysyłacie na Solną 12, ale ja nie lubię lokalów, gdzie się jedzenie nakłada pensetą. I dlatego no, miałem okazję tu chyba 2 albo 3 razy być. No i to jest wielki talerz i dwie nitki makaronu. I dlatego sorry, Gregory, może zrobimy rekonesans i zobaczymy, czy się tutaj coś polepszyło. Zobaczmy, co w ofercie.
To jest Calimero.
A, to jest Calimero, to nie ma. Dobra, to sobie wejdziemy następnym razem, obiadowo. Fragola Cafe, wytwórnia świeżych lodów. Też nie było. Green Diet Buffet. O, widzisz, tutaj też żeśmy też nie byli.
Jest falafel.
No zobacz, to jest do tego. Tagliatelle z krewetkami.
Tagliatelle z krewetkami.
Halibut. Tak, to wygodniej niż na tym. Cheesecake 15, zupa 15, makarony od 23 do 30. Jest i szynkalnia. Tu fajnie, bo tu wszędzie powinny być lokale gastronomiczne. <clears throat> W szynkalni żeśmy byli. Ja mam, że tak powiem, gruzińskie wspomnienia. A to dla mnie jest takie mało restauracyjne dania. Bardziej się mi kojarzy z taką zapiekanką przy trasie, przy...
Ale zobacz, taki gulasz.
Gdzie jest?
Czaszuszuli.
Gdzie masz gulasz?
Czaszuszuli, pikantny gulasz z gruzińskim.
No to na taki gulasz możemy też przyjść.
Z mięsem wołowym. O, taki gulasz może być spoko.
Dobra, tak będziemy czynić. Musimy trochę odświeżyć.
Na przykład jeden, wiesz.
Bo ciągle jemy to samo, to już mnie zaczyna denerwować. Tu są fajne rzeczy. Też. Ale Rolo?
Jeszcze z rolą.
Handmade? Ale co oni tu robią?
Jedzonko dobre, fast foodowe, wpisujące się w twoją dietę.
To. W Rolo?
No nie znasz rolo?
Nie, pierwszy słyszę. Nie widziałem tego lokalu.
No zobacz, burger fryty sos, kanapka na fryty sos.
A. Burger, fryty, sos, kanapka. No. Tu jest jeszcze Neko. Tutaj nawet fajne i smaczne to było jedzenie. Tylko mnie zawsze troszkę to irytowało, żeśmy zamawiali danie obiadowe, tak jak teraz w Adong Kwan i było takie niesycące. A wiecie, że z Kasią to nie są żarty. Jak jest nienasycona, to ja mam wpierdol i to gruby. <laughs> Tak więc muszę chodzić do takich lokali, gdzie jest w stanie obiadem się najeść. A nie do takich, co się nie jest w stanie obiadem. Ale też przyjdziemy, może coś nowego się pojawiło.
Tykwa.
To to zawsze, czyli hot dog z biedy, z tego, z żaby.
Hot dog z Biedry?
Hot dog, no w Biedrze robią hot dogi? Nie, chyba nie robią.
Nie. I jeszcze.
Pan ziemniak, ale tu głównie ziemniaki z sosem, mnie to smakują. A Kasia mówi, że w panu ziemniaku są tylko ziemniaki. No. Trzeba iść i też czasami ziemniaka zjeść. Proszę.
O, taką miał oldschoolową dechę.
Kolejna rzecz, Pescatore restauracja. Zakładam, że włoska. Kiedyś był chyba sex shop, jak dobrze pamiętam.
Nie, to był tam wcześniej.
Czy to był sex shop?
Tu jest knajpa.
To jest knajpa?
Jezu, jaki ty jesteś nie dzisiejszy. Ty z garażu chyba wyszedłeś, z piwnicy. Cię wyciągnęłam.
Historia Romana też. Ile się tu rzeczy dzieje?
O, zupa dnia 5,50.
Rosół z makaronem.
O, placek po węgiersku.
Schabowy z kością.
Zjadłbyś placka po węgiersku?
Nie, ostatnio się strułem i wiesz, że...
Ale to już było 6 lat temu.
Kurnia, no tak jak kebaba zjadłem nieświeżego i też nie mogę jakoś na kebaby patrzeć, no nie wiem.
A chodź zobaczymy, czy jest taka tamta muszelka.
Tam to było fajnie, jak była żydowska, tam bardzo dobre jedzenie było. O, Grande Kotce po Magdzie G. Trzeba przyjść, zobaczyć, bo myśmy wtedy byli, jak było zaraz po, może już teraz okrzepli trochę. Jest smaczne.
Na pewno.
Ja mam jedyny problem właśnie z rzeczami w centrum, że tu jest zawsze kłopot z parkowaniem, że człowiek by nawet przyjechał na ten obiad, ale musi pół godziny albo
Tak.
szukać miejsca, a jak jeszcze znajdzie, to 2 km od danej restauracji. Nowa kebabownia, Kasia, 24-godzinna, Alif Kebab. Teraz tylko ty możesz być ekspertem od kebabu, bo ja na razie nie mogę. Jestem uprzedzony. Dowóz gratis. Jak? Spaghetti z owocami morza.
Smakowało.
32. Aperol Spritz. Jest. No to też i tutaj trzeba się wybrać. Jakoś nie wiem, zawsze mijam ten. Tutaj nie ma.
Home. O, sushi nigiri.
To jest to chyba, co przyszło z tego, z echa.
Sushi nigiri.
Tak wygląda, tak wygląda. Właśnie. Kielce. To nie jest bardziej wstydliwe niż inne rzeczy, które robisz.
<laughs>
Przynieść swoje jedzenie do restauracji?
Bo restauracja jest za mała.
Można. Wszyscy rozumieją, że jesteś zawsze głodna, bo już żeśmy musieli nabyć pączka. A łyżeczkę wzięłaś?
Tak, ale Zdrowo się odżywiamy w tym roku, więc cukier jest brązowy.
Pochwal się pączkiem. Czemu sobie go nie wziąłeś do kawy? Miałeś jakieś obiekcje?
No, troszkę mi głupio było.
Jesz teraz czy w domu?
W domu.
Robimy popcorn w takiej maszynie. Kiedyś. Ale te takie niewyzrobione wypadają też?
No niestety tak.
Ty dobre.
Tak.
Trochę szalone. Kurwa. Trzeba będzie posprzątać chałupę.
Jezu, ja dzisiaj zmywałam podłogę.
Miał ktoś kiedyś taką sytuację z popcornem? I patrz, się zrobiło takie wiadro. Trzeba to posolić.
I jeszcze ciepło jest.
W domu.
Zobacz lepiej na tym odczytniku, ile to...
Tutaj się wrzuca. Weź no mi tą taką miskę, daj tego. I zobacz, ile to jest tak na oko, nie?
No, kot.
Bo mamy tylko takie, nie mamy tego do mikrofalówki.
Niestety.
Niestety. No, akurat do tej pierwszej kreski się wsypuje. Można jeszcze trochę dosypać.
No weź, bo...
O. To, co nam zostaną na dnie, to pójdą do recyklingu. No, nic się nie stresuj.
No dobrze, nic nie.
I tu włączacie.
Weź, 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 lepiej zamknij.
I się zaczyna robić. Ła, już startuje. No dobre to jest.
Poczekaj, zobaczę, czy smaczne.
Popcorn machinen. Ale to podstaw to. Może tak, jakby to leciało, to wtedy...
Nieźle strzela, futryna uciekła. Chyba trochę przesadziłem.
Nie, no dobrze, właśnie niech się produkuje. Miska się kończy. Kurnia. Co tu się dzieje? Już?
Ale fajna instytucja.
Ale popcorn lepszy jest niestety, przynajmniej ten co mamy, jako alternatywę do tego do mikrofalówki. Nie jest taki smaczny jak ten z mikrofalówki.
Mam nadzieję, że nie masz chorych nerek, bo ja nie oszczędzam soli.
Jak? Nie oszczędzaj. Czym ja cię tak straszę? Czym ja cię tak straszę? Że do końca życia będziesz sama wybierała filmy w telewizji? To jest przemoc w rodzinie. Niebieską kartę. Zgłaszaj na policję. <laughs>